Cześć, witajcie moi drodzy. Chyba żadne białko nie doczekało się tylu różnych sprzecznych doniesień, co kolagen. Kolagen, który ma zastosowanie w wielu różnych dziedzinach medycyny. Ja tutaj skupię się na dwóch, a mianowicie kolagen, który jest używany w kremach przeciwzmarszczkowych i ten kolagen, który jest stosowany doustnie w leczeniu różnych chorób stawów. I tak naprawdę doniesienia na temat kolagenu są na tyle sprzeczne i na tyle rozbieżne, że nie ma ani dowodów jednoznacznie potwierdzających skuteczność różnych preparatów kolagenowych, jak również jednoznacznie wykluczających tę skuteczność. Z drugiej strony trzeba wziąć pod uwagę, że wszystkie suplementy, wszystkie preparaty doustne kolagenu dostępne w Polsce to są suplementy diety. Jak już mówiłem w jednym ze swoich filmów, suplement nie wymaga potwierdzenia skuteczności działania. Podobnie wszystkie dostępne kremy zawierające kolagen, czyli kremy przeciwzmarszczkowe, to są kosmetyki. To też nie są leki, a więc też nie ma tutaj potrzeby potwierdzania skuteczności działania. I te dwa fakty, po pierwsze, że kolagen jest sprzedawany w postaci suplementów albo kosmetyków, a nie leków, jak i ta druga wiadomość, że nie ma tak naprawdę dowodów potwierdzających jednoznacznie, że kolagen jest nieskuteczny, prowadzi do wielu nadużyć ze strony producentów suplementów diety i producentów kosmetyków, którzy będąc świadomi tego, że nie można w żaden sposób jakby no, obalić twierdzenia, że kolagen nie działa, najczęściej promują bardzo swój produkt. Dotyczy to zarówno kremów przeciwzmarszczkowych, jak również kolagenów stosowanych w leczeniu różnych schorzeń stawów. Moi drodzy, skupię się w pierwszej kolejności na kolagenie, który jest stosowany doustnie w formie suplementów w różnych schorzeniach stawów. Zarówno w chorobach tak zwanych autoimmunologicznych, takich jak R Z S, czyli reumatoidalne zapalenie stawów, ale także w innych schorzeniach, na przykład w osteoartrozie, czyli chorobie zwyrodnieniowej stawów, aż skończywszy na suplementach dla sportowców czy osób, u których rzeczywiście te stawy są zbyt nadmiernie obciążane. I moi drodzy, przeglądając dostępne piśmiennictwo, można dojść do takiego wniosku, że mechanizm działania suplementów kolagenu, doustnych suplementów, to jest, polega na jednej, jedny, to jest jeden z trzech różnych mechanizmów. Po pierwsze, albo postuluje się działanie bezpośrednie kolagenu, czyli wbudowywanie w chrząstkę stawową. To pierwszy mechanizm. Drugi, albo postuluje się na przykład w przypadku przyjmowania zhydrolizowanych postaci kolagenu, że aminokwasy pochodzące z trawienia kolagenu wchłaniają się do naszego organizmu i służą już de novo do syntezy kolagenu.
Albo postuluje się wpływ na tak zwane, tak zwaną tolerancję własnych autoantygenów, czyli indukcję odpowiedzi immunologicznej, która z kolei prowadzi do spadku reakcji zapalnych między innymi w obrębie chrząstki stawowej. I teraz przyjrzymy się wszystkim trzem opisywanym mechanizmom działania kolagenu i zastanowimy się, który z tych jest najbardziej wiarygodny. Pierwszy, czyli kolagen spożyty doustnie wbudowywuje się w chrząstkę stawową. Tak bardzo często no, taka opinia panuje wśród społeczeństwa, niestety jest to nieprawda. Dlatego, że kolagen jest białkiem wysokocząsteczkowym, około trzysta tysięcy daltonów i w zasadzie występuje w postaci tak zwanej potrójnej helisy. Zbudowany jest z aminokwasów różnych, ale zwłaszcza z hydroksyproliny, hydroksylizyny i glicyny. Zwłaszcza hydroksyprolina i hydroksylizyna są charakterystyczne dla kolagenu. I moi drodzy, po spożyciu doustnym suplementu zawierającego kolagen, jak każde białko, ulega on trawieniu. Nie w żołądku, w żołądku kolagen się nie trawi, trawi się w jelicie cienkim, począwszy od dwunastnicy, za pomocą zarówno egzo- i endopeptydaz jelitowych, jak również z udziałem chociażby chymotrypsyny wydzielanej przez trzustkę do dwunastnicy. Jest rozkładany do aminokwasów. W związku z tym nie ma możliwości, żeby natywna cząsteczka kolagenu dostała się do naszego organizmu i wbudowała w stawy. Dlatego, że nie ma transporterów dla kolagenu. Kolagen jest białkiem, wykazuje ładunek ujemny, jest spolaryzowany, podobnie jak błona śluzowa naszego jelita i nie może przenikać na zasadzie dyfuzji prostej, również dlatego, że jest dużą cząsteczką. Oczywiście istnieją białka, które mogą przenikać na zasadzie pewnej dyfuzji, nie muszą być rozkładane do aminokwasów, tak jest w przypadku niektórych glikoprotein, na przykład lektyn, ale tutaj mechanizm transportu polega na endocytozie przez nabłonek jelitowy. Jest to transport zależny od białka klatryny. Ja nie będę tego dokładnie omawiał, bo to nie jest istotne. W każdym bądź razie kolagen jest zbyt duży i jest naładowany, więc nie może się wchłaniać na zasadzie dyfuzji biernej, ani nie może po prostu być aktywnie transportowany, ponieważ nie ma w naszych jelitach transportu dla kolagenu. Natomiast druga teoria mówi, że kolagen w postaci zhydrolizowanej, czy w postaci natywnej cząsteczki, przyjmowany doustnie jest rozkładany, wprawdzie trawiony na aminokwasy, ale te aminokwasy jak hydroksyprolina i hydroksylizyna, one są dalej wbudowywane w chrząstkę stawową. I rzeczywiście ta teoria wydaje się być bardziej prawdopodobna. Nie jest to wykluczone. Wykazano w radioizotopowym znakowaniu właśnie aminokwasów zawartych w kolagenie, takich jak hydroksyprolina, hydroksylizyna, że one rzeczywiście później kumulują się w chrząstce stawowej. Ale moi drodzy, jest jeden problem. W chorobach stawów występują tak zwane procesy zarówno naprawcze, anaboliczne, jak i procesy destrukcji, procesy kataboliczne, jak również różne procesy wytwórcze, powstają na przykład tak zwane wyrośla kostne.
I moi drodzy, tam jest stan zapalny. W związku z tym istnieje duża grupa enzymów, na przykład metaloproteinaz, M M P dziewięć, M M P osiem, tak zwanych kolagenaz, które w naszej chrząstce stawowej rozkładają kolagen. W związku z tym, jeżeli my nawet dostarczymy aminokwasów do syntezy kolagenu, to i tak zostanie on rozłożony przez te metaloproteinazy. Więc nie jest możliwe wyłącznie zmniejszenie procesów destrukcyjnych tylko i wyłącznie dostarczając aminokwasy, bo nawet jeżeli zwiększymy anabolizm, a będzie dalej proces katabolizmu postępował, czyli destrukcji stawów, to to nic nie da. Czyli taki natywny kolagen i taki zhydrolizowany nie działa u osób z chorobami stawów w ten sposób, że aminokwasy służą do syntezy nowego kolagenu, dlatego że kolagenazy zawarte w stawach zaraz ten kolagen niszczą i to nic nie daje. Natomiast to ma sens, gdy, nie, gdy występują procesy anaboliczne i nie ma stanów zapalnych stawów, na przykład u osób z nadmiernymi obciążeniami stawów, u sportowców na przykład, tak? To rzeczywiście może mieć pewien sens, sens, ale tak jak powiedziałem, nie udowodniono tego, więc to jest działanie tylko i wyłącznie hipotetyczne. I w końcu trzeci mechanizm, najmniej znany, ale najbardziej prawdopodobny, dlatego że już wiele badań potwierdza, że rzeczywiście tak jest, to wpływ, wpływ natywnej cząsteczki kolagenu, tak, na procesy immunologiczne, a mianowicie kolagen po podaniu doustnej, doustnym w małych dawkach, kolagen mm, przede wszystkim pozyskiwany z, z kurcząt, kolagen typu drugiego, czyli ten, który występuje w chrząstce stawowej, on częściowo jest trawiony, a częściowo dostaje się do tak zwanej tkanki G A L T, Gut Associated Lymphoid Tissue, czyli jest to część, fragment takiego systemu odpornościowego M A L T związanego, Mucus Associated Lymphoid Tissue, związanego z błonami śluzowymi, która znajduje się w naszym jelicie. Tam są kępki Peyera, tam trafia kolagen i działa jako autygen, wytwarza tolerancję immunologiczną na ten kolagen. To jest coś podobnego, jakby ktoś na przykład przyjmował doustnie jakieś, nie doustnie, ale ktoś jakby się szczepił, prawda? Przecież yy, szczepił yy, dlatego, że chciałby się odczulić na antygeny, czyli tak zwana terapia właśnie odczulająca polega mniej więcej na tym samym, czyli podaje się alergeny w szczepionce i organizm wytwarza, jakby uczy się tolerować te obce białka, czyli antygeny, alergeny. I tutaj kolagen też wywołuje taką odpowiedź i tolerancję immunologiczną, w związku z tym zmniejsza się stan zapalny w stawach, zmniejsza produkcja pewnych cytokin interleukiny pierwszej, szóstej T N F alfa, a wzrasta produkcja pewnych cytokin prolifer, które nasilają proliferację i procesy anaboliczne, takie jak P D G F i T G F jeden beta, T G F jeden alfa w stawach. Czyli kolagen podany doustnie po prostu indukuje tolerancję immunologiczną na własne antygeny. I tak to już w niektórych badaniach wykazano, ale są to małe, ale to jest jeden warunek. Musi być to kolagen w postaci natywnej, nieshydrolizowanej i muszą, musi to być kolagen typu drugiego i muszą to być małe dawki kolagenu, bo duże dawki są po prostu w ten sposób nie działają, zagłuszają tą indukcję tej tolerancji immunologicznej.
Czyli podsumowując, czy w chorobach zwyrodnieniowych stawów kolagen działa? W niektórych badaniach pokazano, że tak. Dotyczy to zwłaszcza kolagenu podawanego w małych dawkach w postaci natywnej na zasadzie indukcji tolerancji immunologicznej. Natomiast jeżeli chodzi o profilaktykę, no to można tutaj stosować kolagen w postaci zarówno zhydrolizowanej, jak i w postaci natywnej, dlatego że aminokwasy takie jak hydroksyprolina i hydroksylizyna mogą być używane do syntezy kolagenu. Jednak pamiętajmy, że ten mechanizm jest nieskuteczny w chorobach zapalnych stawów, takich jak na przykład osteoartroza i reumatoidalne zapalenie stawów. Dobrze, moi drodzy, a co z kremami przeciwzmarszczkowymi? Takie kremy rzeczywiście, jeżeli chodzi o ich skład, zawierają kolagen, ale albo w postaci zhydrolizowanej, albo w postaci natywnej. Różne jest źródło tego kolagenu, albo jest to kolagen bydlęcy, albo na przykład pozyskiwany z pewnych ryb. Ale pamiętajmy, że kolagen jako białko nie przedostaje się przez naskórek. Po prostu nie wchłania się, dlatego że połączenia pomiędzy tkan- tkanką, komórkami nabłonkowymi są dosyć ścisłe. Pomiędzy nimi znajdują się jeszcze ceramidy i cholesterol, związki lipo, lipofilowe produkowane przez warstwę ziarnistą naskórka, przez tak zwane ziarnistości lamelarne. I są one nieprzepuszczalne dla kolagenu. Nawet jeżeli my użyjemy jakiejś metody, czyli wklepywania, smarowania alkoholem, kwasem salicylowym, który rozszerza nasze pory, to i tak to nic nie da. Rzeczywiście istnieją w naszej skórze pory o średnicy około dwudziestu mikrometrów, które teoretycznie mogłyby przepuszczać kolagen, ale nawet jeżeli kolagen zatka te pory, to i tak nie rozprowadzi się po skórze, dlatego że błona śluzowa kanalików wyprowadzających gruczoły potowe i łojowe wysłana nabłonkiem sześciennym, ona jest również naładowana i nie przepuszcza wysokocząsteczkowego kolagenu, więc on się nie dostaje do tej skóry właściwej. Natomiast w postaci zhydrolizowanej aminokwasów rzeczywiście aminokwasy i małe peptydy mogą dostawać się do skóry właściwej i mogą być wchłaniane. Zwłaszcza dotyczy to peptydu, peptydów o ma-, czy białek o masie, znaczy aminokwasów o masie, czy substancji o masie poniżej pięćset, przyjmuje się około pięćset daltonów. Natomiast jest mało prawdopodobne, żeby kolagen był wychwytywany przez komórki Langerhansa i wpływał na supresję odpowiedzi immunologicznej, na przykład w takich chorobach jak kolagenozy różne, z chorobami tkanki łącznej, dlatego że raczej, tak jak wspomniałem, natywny kolagen nie przedostaje się do skóry właściwej. Nasz nabłonek jest zbudowany z kilku, z kilku warstw, z warstwy rozrodczej, z warstwy kolczystej, ziarnistej, czasami występuje warstwa jasna i później jest warstwa zrogowaciała. I te warstwy są nieprzenikalne y, dla kolagenu. On nie dostaje się do miejsca jego działania, a mianowicie do do tej skóry właściwej. Niektórzy producenci kosmetyków wychodzą z założenia, że kolagen w postaci rozłożonej, czyli zhydrolizowanej, dostaje się do skóry właściwej i nasila się synteza kolagenu. Moi drodzy, takie coś może występować u osób młodych, u osób, w których są sprawne fibroblasty, które syntetyzują kolagen, u osób, które mają na przykład blizny potrądzikowe, pooparzeniowe, rzeczywiście takie coś ma sens. Ale u osób starszych, gdzie aktywność fibroblastów spada, wzrasta aktywność kolagenaz, ten mechanizm jest nieskuteczny. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nawet dostaną się do naszej skóry właściwej hydroksyprolina, hydroksylizyna, czyli aminokwasy powstałe ze zhydrolizowanego kolagenu, to i tak pamiętajmy, że kolagen jest wytwarzany w fibroblastach wewnątrzkomórkowo, przynajmniej do czasu utworzenia tej potrójnej helisy, jest wytwarzany, tak jak każde białko, w retikulum endoplazmatycznym szorstkim w fibroblastach. Jeżeli u osób starszych na przykład lub intensywnie opalających się aktywność tych fibroblastów jest bardzo mała, to nawet jeżeli my dostarczymy substratów w postaci aminokwasów do syntezy kolagenu, to i tak fibroblasty, ponieważ ich aktywność jest osłabiona, nie będą tego kolagenu syntetyzować. Więc u osób starszych, u osób korzystających aktywnie namiętnie z solariów, ten mechanizm działania będzie nieskuteczny. W związku z tym wydaje się, że znaczna część efektów, które obserwujemy po stosowaniu kremów przeciwzmarszczkowych, takich jak na przykład wygładzenie skóry, większa jędrność, jest związana nie z samą, samym kolagenem zawartym w tych kremach, ale z substancjami lipofilnymi, które są w tych kremach, czy małocząsteczkowymi, takimi jak na przykład witamina C, witaminy, minerały, substancje, retinol, inne substancje lipofilowe, które są w kremach, które również nawilżają, czy wygładzają, czy dają uczucie takiej, poprawiają wygląd skóry, a to wcale nie musi być efekt działania tego kolagenu. Dobrze, moi drodzy, myślę, że ten film da Wam trochę do zastanowienia i przemyślenia tego, co powiedziałem. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Was do pisania i podzielenia, podzielenia się swoimi uwagami. I jak zwykle pozdrawiam Was. Cześć.